Przygotowanie śniadania w naszej chilloutowej traperskiej bazie nad rzeką. No to co, głównie użycie patelenki z pokrywy puszki Rufusa. Duża ilość tłuszczu, tak aby smażona cebula mogła sobie w tym tłuszczu popływać. Tłuszcz mamy zapakowany w taką puchę. No i rzeczywiście, żeby ta cebula, czy drobno, czy grubo okrojona, mogła się dobrze usmażyć, ona musi sobie w tym tłuszczu rozgrzanym popływać. I właśnie to się teraz dzieje. Ja mam przygotowane trochę mięsa nadziewanego ostrą papryką. Tak więc zaraz będę do tego dokładał. Zresztą może nawet już i teraz. Niech też złapie temperaturę. I za chwilę wszystko zalewamy jajem.
W proszku.
Jajem w proszku, tak jest. Dobra, niech to chwilę się podsmaży. Woreczek z Laponii, ze skóry renifera stanowi nasz pojemnik, naszą solniczkę, tak, zasobnik na sól.
Solniczka.
Tak więc do takiej jajówy w zasadzie tej soli aż tak wiele nie trzeba. A jeżeli jesteście ciekawi tego jaja w proszku, nie jest to po prostu pucha. No i tak wygląda jajo w prochu. A tak wygląda rozrobione. Najpierw wsypałem kilka łyżek, później wlałem odpowiednią proporcję zimnej wody. Wszystko jest rozmieszane, przypomina troszkę kogiel-mogiel. No nie smakuje to jak jajko żółtko ubite z białkiem, nie ma co się oszukiwać, ale wyraźnie jest to smak jajczany, jajeczny, jajcarski, no, który można spokojnie załadować na patelnię celem podsmażenia.
No, cebulka już się zaczyna lekko przypalać w niektórych miejscach. Mamy tutaj sporo żaru, takiego dobrze ciepłego. On jest troszkę przysypany popiołem, do tego może go nie widać, ale to nawet i lepiej. A patelnia jest bardzo cienka, to jest cienka blacha, więc tutaj wyzwaniem jest nie spalić potrawy, nie przypalić jej. Więcej w mojej jajecznicy będzie kiełbasy niż jajka, no ale dzisiaj mam taką fantazję akurat. To takie troszkę kulinarne podróże nam wychodzą. Szanowni Państwo, witam serdecznie w mojej kuchni nad rzeką Salmon River, dawniej nazywaną, jak również dzisiaj, rzeką bez powrotu. Dziś przygotujemy tradycyjną kowbojską jajecznicę. Składa się ona z... Wykorzystywać będziemy pradawną indyjską recepturę i użyjemy w tej jajecznicy jajek. Jajek, o których cesarz Otton IV zwykł mawiać. Bella, bella jaja. A to, że nie potrafię parodiować Makłowicza, to zupełnie inna sprawa. Ja myślę, że to już z głodu. Jajecznica gotowa. Ten posiłek dedykuję swojej cudownej małżonce. Kochanie, jak wrócę do domu, zrobię ci najlepszą jajecznicę, tak jak zwykle. A teraz zabieram się za pałaszowanie tego. Te jajka, one się ścięły tak troszkę podobnie do prawdziwych, nie suszonych, tylko świeżych jaj. I chyba to jest najlepsza ich konsystencja. Wcześniej byłby taki dziwny, ni to budyń, ni to kogel-mogel. No a bardziej ścięte niż teraz, to już po prostu byłyby takie nadpalone grudy. Więc myślę, że to jest idealna traperska receptura ze słuszną porcją dobrej kiełbasy. Smacznego. A, no i oczywiście do tego kawa. Kawa czarna, prawdziwa. Tak więc można jeść. I tak całkiem serio, do czego to dowodzi? Że nie dość, że można pójść w dzicz ze starym sprzętem, o tym pewnie na podsumowanie więcej powie Rufus jako ekspert, ale również o tym, że można sobie naprawdę miło, smacznie Względnie komfortowo, ale powiedziałbym, że ten poziom komfortu jest całkiem wysoki. Zorganizować życie na odludziu z niekoniecznie liofilizatami, niekoniecznie z nylonem i plastikiem. No i super, chwała za to, bo można w zupełnie inny sposób przeżywać przyrodę, otoczenie i to, co się robi. A z taką jajecznicą to pyszno. Pierwszy poważny etap pracy za mną, czyli wykonanie takich nacięć. Dość fajnie się to wykonywało przy pomocy noża o głowni z takim skokiem krawędzi tnącej, tak jak w nożach typu tracker. To jest nóż zaprojektowany przeze mnie. Połączenie nie wiadomo czego z nie wiadomo czym. Ale w tym przypadku dość fajnie się to sprawdzało. Można było robić agresywne cięcie. Poza tym, nawet jeżeli się nie cięło tak jak piłą, tylko gdy batonowałem, bijąc grzbiet noża, to z jednej strony miałem kąt na tym szlifie półpłaskim, a z drugiej strony na skandynawskim, nieco inny, i też mogłem w różny sposób wgryzać się w drewno. To też dość fajny był element pracy tego typu narzędziem. Ale wracając do samej konstrukcji mojego katamaranu, no to nacięcia są wykonane. Teraz będzie zabawa związana z łączeniem wszystkiego, ale pobliska chatka, nie tak stara jak te samochody tutaj w pobliżu porzucone, ale też na pewno wielodziesięcioletnia, dała takie oto efekty. Czyli będę nie tylko konstrukcję wiązał, ale również postaram się ją zbić w kilku miejscach. Wstępnie mam spasowane całe urządzenie. Grunt, żeby teraz odległości, ta odległość i ta odległość, żeby były podobne. Żeby nie było tak, że mój katamaran ma krzywo ustawione kadłuby, czyli jeden jest tak ustawiony, a drugi nie jest równolegle, tylko na przykład lekko w skos. Nie będzie to wtedy dobrze pracować w wodzie. Jeszcze trzeba postrugać, żeby tutaj tą przestrzeń zmniejszyć. Tak, żeby dobrze się spasowały te klocuszki.
Pora zebrać trochę żywicy, żeby całą konstrukcję nieco bardziej skleić. Nie tylko zbić, związać, ale również i wysmarować żywicą. Może dodam trochę tłuszczu, tym bardziej, że jest. Grzech byłoby nie skorzystać. Trochę tłuszczu i węgla drzewnego. To rzeczywiście będzie miało wtedy wartość kleju. To już trochę zebrałem do puchy. O. O, czegoś takiego trzeba. No i zaraz będę wygrzebywał tego więcej. Szukałem żywicy wysoko na pniu, aż nawet stawałem na palce. A tutaj duża ilość znajduje się w sumie tuż przy ziemi. No, to ja rozumiem. To jest pozyskiwanie żywicy. Tutaj też kolejna łata. Chwila, moment i praktycznie pół puchy żywicy zebrane. Gwoździ nie ma zbyt wiele, ale będziemy działali z tym, co mamy. Mam nadzieję, że listewki nie będą pękać. Dobra, jeden siedzi. Lekko w skos. Na środku. Zalety noża z grubą głownią. Ciężkie urządzenie. Można by bić płozami, a można też grzbietem pobijać. No dobra, te dwa się trzymają. Punkty. Teraz tutaj. Konstrukcja jest już prawie gotowa. Związana. Nie ma żadnych luzów. Ale jeszcze postaram się tutaj te miejsca, gdzie jest sznurek, punkty styku, jeszcze zalać klejem naturalnym.
No a klej to przede wszystkim będzie żywica, którą zamierzam rozpuścić, a potem wykorzystując węgle z tego drewna, które się spali, plus tłuszcz, zrobić odpowiednią mieszankę. Szczerze mówiąc, nie do końca pamiętam proporcje, ale myślę, że to nie jest aż tak krytyczne. No najważniejsza jest żywica. Wydaje mi się, że węgla powinno być mniej niż żywicy, a tłuszczu najmniej. Ale jeszcze pomyślę, jak to zrobić. Roztapiając żywicę trzeba powoli oddziaływać temperaturą, bo żywica może się zahajcować sama. Mam już przygotowany tłuszcz. To jest pasta do zębów, czyli węgiel drzewny, rozrobiony nieco z wodą, tak więc wykorzystam ten węgiel, no i żywica już się rozpuściła. Nie chcę, żeby się zaczęła palić, tak więc się wyjmę. Dobrze byłoby ją przefiltrować, ale już w tych warunkach, w jakich jesteśmy, nie będę kombinował. Dodaję zaraz węgiel do żywicy. Niedużo, może gdzieś tak, nie wiem, no 2 do 1. No zobaczę. I jeszcze łyżkę tłuszczu. Wszystko mieszam, raz jeszcze na ogień wstawiam. Już za chwilę. Składniki do naturalnego kleju już są zmieszane w puszce. Tak to wygląda. No i jeszcze na trochę do piekarnika. Mamy klej. No i teraz wystarczy go zaaplikować.
Nakładam go przede wszystkim na sznurek. Mam nadzieję, że trochę będzie też wnikał w te szczeliny. Z klejem to już jest bardzo daleko idąca staranność, bo podejrzewam, żeby nawet bez kleju konstrukcja sprawdziła się, ale lepiej jest mieć ten sznurek zaimpregnowany, to z całą pewnością. Katamaran jest już zrobiony, sklejony. Linki są zaizolowane klejem jeszcze dodatkowo. No i wszystko jest już na uwięzi, wiązane w 1/3 długości tego typu pętli. Zobaczymy, jak to się zachowa na wodzie. To tak jak z latawcem, trzeba się dobrze rozpędzić, żeby latawiec wbił się w niebo. A tu jeszcze niestety wiatr nam dzisiaj nie sprzyja i fala.
Może go rzuć.
Spróbuję go wyrzucić trochę. No. Trzeba mu pozwolić odejść od brzegu. O właśnie, w ten sposób. Działa! Katamaran stoi w miejscu na rzece. Tam, gdzie chcemy. Ja teraz postaram się go ściągnąć z powrotem do brzegu.
No i można zapytać, jaka jest idea użycia takiego ustrojstwa pływającego. Idea jest taka, że katamaran można wypuścić w rzekę teoretycznie tak daleko, jak się chce i jak wystarczy linka oraz wysokość brzegu, bo jeżeli brzeg byłby bardzo niski, no to jest tylko i wyłącznie kwestia wysokości tutaj wznoszenia naszej ręki. Ale wyższy punkt na brzegu pozwalałby zachować lepszy kąt liny i katamaran można posłać bardzo daleko w nurt rzeki. A lina, którą katamaran jest uwiązany, czyli ten odcinek, służy do przywiązywania przyponów z przynętami. Tak więc można w rzece łowić ryby, stosując właśnie takie urządzenie, mocną linę i przypony w takiej ilości, jak się chce i byle tylko się nie poplątały. Z jaką przynętą? Różną, zależy od ryby. Takie urządzenie stosowane jest m.in. w Mongolii i w jednej z książek na temat właśnie łowienia ryb w Mongolii to urządzenie zostało nazwane jako karabin maszynowy na ryby. Z tego względu, że Mongołowie stosujący właśnie tak zwaną łódeczkę byli w stanie skutecznie posługiwać się wieloma przyponami. I takie urządzenie w 2013 roku widziałem na żywo w trakcie przechodzenia przez pasmo Uralu Polarnego. Tam w jednej z chat, gdzie mieliśmy okazję się schronić z Michałem, w kącie stał więcierz na ryby, strzelba i właśnie katamaran mniej więcej tej wielkości. No to łódeczka, jak widzieliście, sprawdziła się. Bardzo mnie to cieszy, bo sporo się przy niej napracowałem. Klej się nie rozpuszcza, tak więc też działa. A tego typu urządzenie w jakiejś sytuacji działania zespołowego na dwóch brzegach też mogłoby być przydatne do połączenia dwóch brzegów liną. Jeżeli ktoś tą linę byłby w stanie na drugim brzegu odebrać, no to można byłoby mu wysłać taką łódeczkę, taki wodny latawiec. Fajne urządzenie, no i sporo satysfakcji. A oto przypon numer 1 z blachą i kotwicą, już przywiązany do głównej linki. Mam nadzieję tylko, że cieniutki sznurek nie przepiłuje tej głównej liny, bo to byłaby wielka strata, brak możliwości połowu i strata przede wszystkim sprzętu.
No i idziemy po sznurku. I drugi przypon mamy o tu. Jest sznurek, rusza się. I tego typu hak z piórkami, czyli mucha. No i zaraz całość będzie szła na wodę. Odległość między łódeczką a pierwszym przyponem to są jakieś 2 metry, a odległość między tym przyponem z muchą a tym drugim z kotwicą to jest ponad metr. Byleby się tylko to nie splątało. Nie przesadzałem z ilością przyponów, to lepiej trochę mniej niż za dużo i potem bawić się z rozplątywaniem tego co chwila. Sprzęt pracuje w wodzie. Jak już się dobrze wyrzuci, to może być nawet do obsługi jedną ręką. Dwa przypony siedzą w wodzie, jeden muchowy, drugi to blacha. A w nurcie jako tako pracuje. No i teraz powinienem iść w górę rzeki. Muszę obserwować linkę, bo jeżeli będzie branie małej ryby, to będzie to ciężkie do wychwycenia, bo sam katamaran walczy z nurtem. A jeżeli będzie duża ryba, no to z pewnością to poczuję. Lina pójdzie pod wodę, nawet cały katamaran może zanurkować. Ale pewnie mi to nie grozi. Trzeba się przejść w górę rzeki, trzymając katamaran na uwięzi. Wtedy ten pas przybrzeżny można tymi przyponami przeczesywać. A katamaran ciągle będzie zachowywał się w wodzie stabilnie. Widać dość dobrze dwa przypony, natomiast są za lekkie przynęty i działają tylko powierzchniowo na tej rzece. Może w tym tkwi problem. Łódka może trochę straszyć ryby, a jednocześnie tuż obok są dwie przynęty. No ale to jest kolejna nauka dla mnie. Tak więc fajne doświadczenie. No to zobaczmy, jak sobie radzi moje maleństwo w wodzie. Przywiązałem do brzegu, do krzaka oraz do kotwicy.
No i linka leci do brzegu. Jest uwiązana mniej więcej tam. Tak więc leci w skos do urządzenia. Pewnie gdyby była ryba, to katamaran by tonął i niewiele byłoby widać. Po ciężkim dniu pracy czas na chwilę rozpusty. Herbata w kociołku gorąca, a tutaj z każdej strony w piekarniku robi się zapiekanka. Zapiekany makaron ze słodką papryką, z kiełbasą pikantną i z parmezanem. Tak więc tego typu kolacja na dzisiaj dla strudzonego wędrowca. No i zaraz zobaczymy, jak to smakuje. O, tu gorące. Wszystko cieplutkie. Tak więc zaraz będę jeść. Katamaran okazało się, że nie tylko działa w nurcie, ale również i przynosi wymierne korzyści i efekty. Pół dnia pracy, dopiero pod wieczór, gdy przyciągnąłem go w górę rzeki i znalazłem, no nie zatokę, ale taki troszkę spokojniejszy nurt. Trafiła się tam niezbyt duża ryba. No ale jednak ryba. Tak więc jest zdobycz. Cieszę się niezmiernie. Tak więc łódeczka zadziałała, klej się nie rozpuścił, cała konstrukcja jest sztywna i z pewnością będzie można ją jeszcze wielokrotnie wykorzystywać. Tak więc zabieramy się za drugą kolację zatem. Niezmiernie się cieszę, że moja praca nie poszła na marne. Jest złowiona ryba i to jest najważniejsze. I super satysfakcja, że nie jest to ryba pozyskana przy pomocy wędziska, kołowrotka i tradycyjnych, sportowych wręcz metod połowu ryby, tylko za pomocą dwóch większych desek, <laughs> dwóch mniejszych desek, sznura, żywicy, węgla drzewnego, czterech gwoździ z dawnej chaty w kanionie rzeki Salmon River. No i były dwie przynęty. Prawdziwe, oryginalne, współczesne przynęty. Blacha z kotwicą i duży hak z piórkami. I ta rybka pokusiła się właśnie na tą przynętę muchową. Tak więc zaraz trafia do opiekania.
Jeżeli chcesz poznać więcej naszych przygód, subskrybuj kanał Universal Survival. A jeżeli chcesz wziąć udział w przygodzie, sprawdź ofertę na stronie universalsurvival.pl.